Mało kto jeszcze decyduje się na założenie łąki kwietnej we własnym ogrodzie, ale być może po dzisiejszym programie znajdą się amatorzy, bo dzisiaj naszym gospodarzem będzie Łukasz Łuczaj, który jest największym specjalistą w Polsce i propagatorem zakładania łąk kwietnych. Można je założyć w każdych warunkach. Oddaję głos Łukaszowi.
Łukasz Łuczaj, przyrodnik, ekolog, a do tego niezwykły ogrodnik, mieszka z rodziną we wsi Pietrusza Wola koło Krosna, w dzikim i malowniczym zakątku Pogórza Karpackiego, enklawie ciszy i spokoju. Pośród lasów i łąk gospodaruje na 17-hektarowym zboczu góry. Tutaj pan Łukasz, doktor biologii, przeprowadza ciekawe eksperymenty przyrodnicze. Utrzymuje różne rodzaje łąk i pól z ginącymi chwastami, a także organizuje obozy dla miłośników odżywiania się dzikimi roślinami, czyli dzikie warsztaty kulinarne. Jego żona Sere, Angielka, jest psychoterapeutką. Pisze też doktorat z tej dziedziny. Spotykamy się pod starą drewnianą chatą z ławeczką na przyzbie i stertą drewna na opał, która była do niedawna domem mieszkalnym, a teraz będzie miejscem warsztatów organizowanych przez Łukasza. Pośrodku połyskuje niewielkie oczko wodne. Uroku działce dodaje stojąca obok cerkiew, przerobiona na kościół katolicki. Dalej widać stare lipy i murowaną dzwonnicę. Na tym kawałku ziemi powstał ogród pełen kwitnących roślin, które Łukasz sprowadził głównie z zapłotu.
Wiele osób uważa, że mój ogród jest piękny i podobają się dzikie rośliny. Bardzo często nawet nie wiedzą, że są to dzikie rośliny rodzime. Myślą, że to są rośliny ozdobne. Są osoby, które uważają, że jest zbyt zarośnięty, że jest za mało wykoszony, że trawnik jest niedoskonały, że jest pełen dziur, że jest tam koniczyna albo jakieś inne rośliny dwuliścienne. Także percepcja jest bardzo różna.
Jedyną budowlą ogrodową jest tu drewniane tipi, które powstało dzięki fascynacji właściciela pierwotnymi mieszkańcami Ameryki Północnej. Łukasz przy badaniu roślin wielokrotnie korzysta z wiedzy Indian. W tym niezwykłym ogrodzie wędruje się pomiędzy bylinowymi rabatami, które dla niewprawnego oka wyglądają jak zarośla i kępy chwastów. Jednak każda kompozycja jest starannie przemyślana.
To jest taki ogród, w którym jest mieszanina gatunków ozdobnych, obcych i rodzimych, ale myślę, że ponad połowa gatunków to są gatunki z krajowych łąk i lasów. Kiedyś w tym miejscu była pętla autobusowa i to jest miejsce takie dosyć ubite, Z zbitym żwirem, z tłuczniem. Na to nasypałem jeszcze troszkę zbitego tynku. I dlatego te gatunki właśnie takie suchych muraw sobie tutaj świetnie, świetnie radzą. Właściwie akceptuję wszystkie rośliny i nawet takie pospolite chwasty toleruję w małej ilości i pozwalam im rosnąć. Czasem wystarczy jakąś roślinę wyeksponować, obkosić, nie wiem, pozwolić jej się rozrosnąć w pełni i może być piękna.
W przyrodzie nie istnieje pojęcie chwastu. Dla rolnika czy ogrodnika to roślina, która rośnie wbrew jego woli i nie pozwala mu osiągnąć zamierzonego efektu czy plonów. Dlatego jest to bardzo względne pojęcie.
Moja definicja jest inna i właściwie w moim ogrodzie też są chwasty. Wszystko, co się rozrasta za bardzo, obojętnie czy jest piękne, czy niepiękne, jeśli by chciało ogarnąć mój cały ogród, jest chwastem.
Na co dzień dr Łuczaj uczy studentów Zamiejscowego Ośrodka Dydaktycznego w Jaśle, Łódzkiej Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej. Zajmuje się etnobotaniką, czyli historią użytkowania roślin przez człowieka. W związku z tym zbiera zapomniane przepisy, informacje o roślinach, dawniej jadalnych, a dziś wypartych przez współczesne odmiany. Specjalnie dla nas postanowił przygotować ziołowe placuszki. W zebraniu składników pomagała córka Łukasza Nasim i jej koleżanka Mariola.
W każdym ogrodzie jest bardzo dużo jadalnych roślin. Właściwie co trzeci liść jest jadalny. I zarówno z tych roślinek takich, które tutaj posadziłem. Znasz tą roślinę, Nasim?
Akacja.
Znaczy robinia, no to się mówi na to akacja. Mariola, zerwiesz robinię? Te różowe kwiaty. Wrzucaj do koszyka. Nasim, trzymaj koszyk.
Do koszyka trafiły liście pięciornika gęsiego, jasnoty, czyli głuchej pokrzywy, a także ostrożeń psi, oset łopianowaty i rdest wężownik.
Można też dodać pokrzywę. Pokrzywa teraz już jest taka wyschnięta trochę. Ale widzicie gdzieś tu pokrzywy, dziewczyny?
Tu jest pokrzywa.
No to zerwij same czubki. Popatrzcie, mamy już troszkę roślin nazbierane, ale tak, żeby naprawdę się najeść tymi plackami, to trzeba by pół koszyka zebrać. Także jeszcze musimy pójść w inne miejsce ogrodu, nazrywamy innych liści.
W koszyku nie mogło zabraknąć też liści funki, po łacinie hosta. Ta popularna u nas roślina ozdobna w Japonii i krajach Dalekiego Wschodu uprawiana jest jako warzywo.
Nie wiem, czy wiecie, że ona jest jadalna, tak samo jak kapusta. Spróbujcie. Wszyscy ją sadzą dlatego, że ma piękne liście, jest mało wymagająca, ale uwielbiają ją ślimaki. Smakuje wam?
Czy do potraw są lepsze liście młode czy stare?
Zdecydowanie młode. Najlepsze liście są w kwietniu, w maju, potem liście stają się bardziej gorzkie i twarde.
Należy spróbować, jak smakują liście różnych gatunków i odmian funki i wybrać tę, która nam najbardziej odpowiada. Proponujemy przyrządzić gołąbki zawijane w jej liście.
Popatrzcie, zerwałem tutaj taką roślinkę, którą wszyscy nienawidzą, bo tą funkię to jest taka roślinka, którą wszyscy uprawiają, a to jest chwast ogrodowy. Wiecie, jak się nazywa?
Podagrycznik.
Podagrycznik, tak. To jest roślinka, która kiedyś była uprawiana jako warzywo. Młode takie podagryczniki na wiosnę to można normalnie siekać i wrzucać do zupy i robić z tego barszcz.
Podagrycznik był uprawiany już w czasach rzymskich. Jeszcze w średniowieczu był sprzedawany na krakowskim rynku pod nazwą gier. Do niedawna na Ukrainie i Białorusi gotowano z niego zupy.
O tej porze roku w lipcu najlepszą częścią, żeby z podagrycznika użyć w kuchni, jest ogonek liściowy. Tak jak selery.
I co możemy z nim zrobić?
No na przykład posiekać i posypać. Co byś posypała takim siekanym podagrycznikiem? Do czego on pasuje, myślisz?
Sałatek.
Ja myślę, że do czegoś takiego mocniejszego. Do mięsa, na gulasz. A ludzie, dla których podagrycznik jest tylko chwastem, myślą, o Boże, tu chwast, tu chwast. Trzeba go polubić i wtedy życie jest w ogóle dużo piękniejsze, bo idziesz do ogrodu i patrzysz, o, tu jest warzywo, tu jest warzywo.
Wszystkie rośliny do placków zostały już zebrane. Dziewczynki przyniosły drewno na ognisko, a nas Łukasz zaprosił do tego magicznego zakątka w ogrodzie.
To jest dywan z mchów założony 9 lat temu, sztucznie. To nie jest, one nie wyrosły tutaj naturalnie. Ja po prostu w lutym pewnego roku wycinałem takie małe fragmenty mchu w lesie i potem je tutaj ułożyłem. Takie dywany z mchów są bardzo popularne w Japonii i one są tam robione z dokładnie tego samego gatunku mchu. Przy świątyniach japońskich mnisi też opiekują się tymi takimi mszystymi powierzchniami. Zamiata się ten mech. Ja też tutaj w jesieni biorę miotłę i zamiatam liście, czasem 2-3 razy. I taki dywan z mchem jest bardzo miłym miejscem do spędzania czasu. Napisałem tutaj wiele artykułów, wiele fragmentów książek swoich powstało właśnie przy tym dywanie. Traktujemy też to jako rodzaj medytacji. Moja żona na przykład uwielbia właśnie wydziubywać roślinki z niego i go oczyszczać.
Taki dywan uda się tylko w miejscu półcienistym, gdyż ten gatunek mchu wysycha w pełnym słońcu. Pielęgnacja takiej powierzchni polega na kilkukrotnym usuwaniu chwastów w ciągu roku. W tym zakątku szczególnie zagraża mu inny leśny gatunek, pszeniec gajowy. Roślina jest półpasożytem, za pomocą ssawek pobiera od innych roślin wodę i sole mineralne. Jednocześnie to jeden z najładniejszych kwiatów runa leśnego, o charakterystycznych żółtych i fioletowych kwiatach. W mchu wyrosło też kilka gatunków grzybów. Pan Łukasz polecił nam do jedzenia muchomora czerwieniejącego. Ma beżowy kapelusz, a jego znakiem rozpoznawczym jest to, że po przełamaniu biały miąższ robi się rudo-czerwony. Muchomor razem z innymi grzybami trafił na patelnię jako przystawka przed plackami.